Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Ale kaczka otrzymała nakaz eksmisji i wylądowała w pałacu Wiechlice. Zaczynamy kolejny odcinek kulinarnego programu Pałace Wiechlice od kuchni. Dzisiaj kaczka główną rolę zagra w naszym programie i tą kaczkę jeść będziemy. Marek Cieśliński, szef kuchni Pałacu Wiechlice, witam serdecznie, smacznie jak zawsze.
Witam ponownie.
Kaczka, to właśnie nią będziemy się zajmować, a to dlatego, że pani Monika przesłała przepis na kolejną potrawę. Kaczka z gruszką Williamsa. I nie chodzi tutaj o Robiego Williamsa, tudzież jakiegoś innego, jakiego to dowiemy się już za chwilę. Co potrzebujemy do tej potrawy? Oczywiście potrzebna jest kaczka i ona jest wcześniej upieczona.
Tak, bo ja muszę ci tutaj wtrącić jedną rzecz, że nie tyle to jest kaczka sama w sobie, że to będzie wielka kaczka i tak dalej, jest to sałatka z kaczką. Tak ja zrozumiałem. Czy zadzwonimy do pani się dowiedzieć?
Momencik. Dzwonię do pani Moniki. Dzień dobry pani Moniko, Romek Awiński z tej strony Radio Zielona Góra. Chcemy zrealizować pani przepis, tylko musimy się dogadać, czy to chodzi o samą kaczkę, czy ona ma być kaczką sałatką. Kaczką sałatką, czyli Marek miał rację. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Marku, wszystko jest jasne. To faktycznie musi być sałatka.
Zrozumiałem,
Bardzo dobrze zrozumiałeś, dlatego to będzie, moi drodzy, sałatka z kaczką oraz z gruszką.
panią Monikę.
Co potrzebujemy do tej potrawy? Potrzebujemy miks sałat i ten miks sałat już jest obecny na stole. Potrzebna jest kaczka wcześniej upieczona, też ją mamy. Potrzebna jest gruszka Williams, balsamico i truskawki. Jeszcze właśnie, to już jest twoja fantazja własna.
Tak, dołożyłem, bo szczerze mówiąc brakowało mi tutaj czegoś, jakiejś takiej kropki nad i. No mówię, no podkręcę, pani Monika chyba, halo, pani Moniko, będzie okej?
No i <laughs> będzie okej.
<laughs> No.
Pani Monika będzie podkręconą i podkręconą będzie ta potrawa.
Brakowało mi tutaj orzeszków piniowych, które przesmażymy razem z kaczką.
Uwielbiam orzechy. Myślę, że to między innymi mi też robisz dobrze, nie tylko pani Monice. Działajmy, moi drodzy. Od czego zaczynamy?
Zaczniemy od tego, że przesmażymy kaczkę.
Kaczka musi być przesmażona, pomimo tego, że wcześniej była zapieczona, musi być przesmażona. Jest to taka, tak myślę, będzie taka sałatka trochę na zimno, trochę na ciepło. Sałaty zimne, kaczka gorąca, do tego wszystkie te zimne oleje, świeża truskawka, oczywiście, że zimna, będzie pyszne.
Świeża truskawka i gruszka.
Zagrzewamy patelnię, na niej jak zawsze musi wylądować
Nie, tym razem nie, Romeczku, kochany.
czas na zmianę.
Kaczka ma grubą skórę i ta skóra jest przeważnie tłusta, więc od strony skóry przesmażamy ją Żeby wytopić optymalną ilość tłuszczu
Czyli ten tłuszcz powstały, który będzie na patelni, to jest tłuszcz, który nam wycieknie z naszej kaczki.
z naszej kaczki, z naszej skóry.
Kaczka zwykle jest tłusta, więc tego tłuszczu ma na tyle, że może nam posłużyć do smażenia. No dobrze.
A w tym tłuszczu, tak sobie to wymyśliłem, przesmażymy właśnie nasze orzechy piniowe.
Fantastycznie. Czy w tak zwanym międzyczasie w czymś mogę Ci pomóc? Po to tu jestem.
Tak, możesz skombinować mi jakiś talerz na sałatkę?
Talerz na sałatkę. Talerz raz, lecę.
Ja w tym czasie przygotuję truskawki, które przetnę z szypułkami na pół. Mam nadzieję, że Romek sobie poradzi z tym problemem. O!
Kolejka nie była długa, ale wiadomo, że kombatanci kobiety w ciąży mogą zakupów dokonywać bez kolejki, więc jest już talerz. Taki dostałem, mam nadzieję, że będzie odpowiedni do naszej sałatki.
Idealny.
Bardzo proszę.
Kaczuszka skwierczy.
Kaczka skwierczy właśnie traci tłuszcz, który nam posłuży również do podsmażenia orzeszków. Więc jestem gotowy na kolejne twoje polecenia, mistrzu.
Bardzo proszę. Gruszka, ze trzy takie kawałki proszę jeszcze pociąć w dużą kostkę.
Mówisz i masz. Wszystkie te składniki, jak domniemam, wylądują oprócz sałaty i truskawki na patelni. Gruszkę też będziemy podsmażać?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie.
Tylko orzechy i kaczka będą podsmażone.
Dobrze. A co możemy sobie podpić do takiej sałatki? Co proponujesz? Żeby podpić, w sensie, no, czym zapijać taką potrawę, żeby podkreślić jej wykwintny smak?
Podpić? No tylko wino, tylko wino.
Tylko wino.
Tylko wino do sałatek, zwłaszcza z drobiem. Polecam białe wino, białe wino wytrawne, ryzling, ewentualnie wino różowe.
My będziemy spożywać sałatkę z kaczką właśnie, nie bez przyczyny, albowiem w tych pomieszczeniach głowa państwa, no i pierwsza dama przede wszystkim, kaczkę również spożywała, bo również głowy państwa odwiedzają to miejsce, więc i nasze głowy, i nasze ciała tutaj się pojawiły właśnie przy okazji przygotowania kolejnej potrawy. Orzeszki lądują razem z kaczką.
Orzeszki lądują razem z kaczką. One potrzebują naprawdę kilku, 2, 3 minut. I w tym momencie możemy już konstruować talerz. Zaczniemy od sałaty.
Czyli podkład z miksu sałat wszelakich. Jakieś takie szczególne sałaty proponujesz?
No ja bardzo lubię roszponkę, rukolę. Są to takie sałaty bardziej chrupiące i nadające przestrzeni na talerzu. Lubię przestrzeń.
Przestrzeń na talerzu, ważna rzecz.
Lubię przestrzeń.
Nie tylko kucharz, ale jeszcze architekt. Architekt potraw, architekt talerza.
Talerza. Romek, teraz kaczka trafia do ciebie. Ona już jest gotowa.
Chodź, maleńka.
Ona już jest gotowa.
W tym momencie tego nie chcemy, co nie znaczy, że to wywalimy. Przecież my to zjemy. Zresztą mamy kogo obdzielić.
Mamy, mamy. <laughs> Zawsze ktoś głodny znajdzie się na podorędziu.
Kaczuszkę na takie kawałki, bardzo proszę.
Proszę uprzejmie, mówisz i masz.
Orzeszki
Mam nadzieję, że tego nie zepsuję.
już są idealne.
Nie jest to łatwe, moi drodzy.
Cudownie, bo ona jest ciepła.
<laughs> Ona jest ciepła? Jest gorąca dziewczyna. No dobrze, ten kawałek jeszcze tutaj.
Świetnie.
Jest szef.
I zaczynamy konstruować.
A zatem potrawa też musi być dobrze ułożona, bo ona musi wyglądać, zawsze o to dbamy. Najpierw miks sałat, potem gruszka Williams.
Później, tak, później gruszka.
O, tak przy okazji zagadam. Dlaczego Williams?
Tak się po prostu nazywa. To jest taka odmiana gruszki.
Czyli jakiś John Williams dawno temu się znalazł, który taką gruszkę takiego gatunku wymyślił, tak?
Może.
Stąd to się bierze?
Tak myślę.
My nie wiemy. Jeżeli chcecie wiedzieć, to po prostu sobie wygooglujcie taką informację i tyle.
I dajcie znać.
Zobaczcie, jak kolorowo.
I dajcie znać.
Zobaczcie, jak kolorowo. Jak to wygląda i przy okazji jak pięknie pachnie. Jak pięknie pachnie. Może to niestosowne w takim miejscu historycznym oblizywać palce, ale kaczka jest tak pyszna, że to trzeba zrobić. Kaczka wcześniej upieczona sprawia, że ona naprawdę długo nie musi lądować na patelni. Wystarczy ją lekko podgrzać i wówczas jest po prostu doskonała. Zatem miks sałat, gruszka, truskawki, kaczka i to co...
Balsamiko porzeczkowe.
Balsamiko porzeczkowe. Dostępne w każdym sklepie? Znajdę wszędzie, na każdej półce?
Może nie w każdym, ale jest dostępne. Jest dostępne i tu się pojawiają.
No dobrze. I to wszystko przypruszone orzechami.
Romku, drodzy Państwo, voila.
Słuchajcie, mistrzostwo świata, <laughs> jeżeli chodzi o szybkość przygotowania potrawy, nie wiem ile tu jesteśmy, zaledwie parę minut, a ta potrawa jest już gotowa. Oczywiście byliśmy doskonale przygotowani, więc wy przygotowując taką potrawę pamiętajcie o tym, jeszcze raz wspominamy o tym, żeby kaczkę najpierw upiec, potem dosłownie wystarczy chwila, minuta, aby ona była podgrzana na patelni i jest gorąca, fantastyczna i na koniec wygląda tak, jak wygląda, a wygląda pięknie. Pani Moniko, serdecznie gratulujemy, zapraszamy panią i całą rodzinę do Pałacu Wiechlice, bo taka jest nagroda w przypadku każdego przepisu, który realizujemy. Słuchacze Radia Zielona Góra przysyłają do nas swój przepis na kuchnia@rzg.pl. My ten przepis realizujemy tak jak dzisiaj, a wy z całą swoją rodziną lądujecie tutaj w Pałacu Wiechlice. Możecie go zwiedzać i zajadać się pysznościami przygotowywane, które są przygotowywane przez szefa kuchni Pałacu Wiechlice, czyli Marka Cieślińskiego. Nic dodać, nic ująć, tylko po prostu zjeść. Przepis znajdziecie na naszych stronach internetowych www.rzg.pl, a także palacwiechlice.pl. Program do usłyszenia w Radiu Zielona Góra i do zobaczenia na wszelakich stronach internetowych i na Facebooku. Mówię szybko, bo jestem głodny i bardzo szybko chcę tej potrawy skosztować. Na waszych oczach i uszach będziemy to czynić.
Tradycyjnie jak to robimy, nie wiem, może wnętrze wymaga, żebyśmy jedli to.
Tradycyjnie nie mamy ani widelca, ani noża.
Oczywiście jesteśmy doskonale przygotowani na to, żeby spróbować to jak prawdziwy mężczyzna.
Jak zawsze.
A zatem kaczka raz.
I z orzeszkiem?
Kaczuszka, cieplutka kaczuszka. W otulinie z sałat, truskawek, balsamu porzeczkowego i orzeszków. Jeżeli chcecie zrobić wrażenie na swojej kobiecie, mężczyźnie, sąsiedzie, sąsiadce, wystarczy parę minut i jest szał. Nie dość, że to pięknie wygląda, to jeszcze tak fantastycznie smakuje. Może truskaweczka do tego. Szypułką, sam ją.
Tak, tak, sałata też jest zielona.
A zatem, moi drodzy, jeżeli chcecie być gwiazdami kolejnego odcinka programu Pałac Wiechlice od kuchni, śmiało, wysyłajcie do nas przepisy kuchnia@rzg.pl. Razem z Markiem czekamy na te przepisy, aby je zrealizować, następnie zjeść, oblizać palce i być po prostu szczęśliwymi ludźmi. Bo szczęśliwy ten, co dobrze zje, a dzięki wam możemy tak dobrze zjeść. Marku, pięknie dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, do następnego razu.
Za tydzień wpadnę tu ponownie i przygotujemy kolejną potrawę.
Zapraszam, będzie jak zwykle fajnie.
Do zobaczenia.